Witam Was ponownie. Tuż przed spaniem albo tuż po wstaniu. Nie wiem, kiedy będziecie słuchać tych słów, tego mojego wierszowania. Mam nadzieję, że sprawi Wam trochę radości, nostalgii, może trochę wzruszeń, może pobudzi Was do tworzenia czegokolwiek. Trzeba w sobie budzić te potencjały artystyczne, wrażliwości naszej. A ja tutaj właśnie patrzę przed siebie i mam wiersz Patrzę. Patrzę przed siebie, idę i nic nie widzę. Ciągle się potykam, jakbym szła w ciemności, a Bóg jest światłem, zapalić mi pragnie lampkę nadziei, zwierciadło jasności. I nagle coś widzę, jakbym była w niebie, siadam, bo ciągle nie wierzę. Tuż przede mną stoi jasna postać Boga. Wiem już, w tych ciemnościach odnalazłam siebie. Tak, odnalazłam siebie, to było w 2011 roku, ale to jeszcze nie odnalazłam siebie, to były dopiero początki. A tutaj taki rubaszny wierszyk Anielska mowa. Na ramieniu usiadł anioł i pogłaskał mnie piórem po głowie, chyba na pocieszenie. Nie rozumiem mowy aniołów, więc uważnie wsłuchałam się w siebie i odnalazłam tylko milczenie, z którego wyraźnie zabrzmiała melodia nie na moją nutę grana. Oj, coś mi się wtedy nie spodobało. Tak mi się wydaje. Czasami byłam przekorna i przekorne były moje anioły. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. <laughs> Tak jak my aniołom, tak one nam. A teraz wrócę jeszcze do stanu zakochania, który był dawno, dawno. To była moja pierwsza miłość i wspomnienie tej pierwszej miłości, która zawsze jest najpiękniejsza i wrzyna nam się w pamięć tak głęboko i tak cudownie, że już każda inna nie jest taka sama. Zawsze do niej wracamy, bo to są te pierwsze uniesienia. Niekoniecznie ona była najpiękniejsza. Ona wyzwoliła w nas te pierwsze, najpiękniejsze uczucia, które w sumie do końca życia pamiętamy. I szukajmy ich cały czas. Nie wspominajmy tylko, tylko szukajmy, bo myślę, że każde inne zakochanie może być równie piękne, wartościowe i głębokie. A w tym stanie zakochania napisałam: Głęboka miłość zagościła we mnie, rozpaliła ciepły ogień w domowym kominku. Usiadła cicho w sypialnej pościeli i rozśpiewała się dźwiękiem rozkoszy, tańcząc i wirując w spokojnej pokoju bieli.
To cudowne, że jesteś przy mnie i gdy tulisz mnie w swych ramionach, byśmy przy ciepłym ogniu rozkochania ogrzewali swe zmysły i bym mogła spokojnie zasypiać, namiętnie w Ciebie wtulona i budzić się zawsze Twą bliskością obezwładniona. Piękne, prawda? <laughs> Aż mnie przeniknęło głęboko, głęboko tak do moich wszystkich, jak to się mówi, emocji w sercu, które mam. Tych dobrych oczywiście. A tu moje serce właśnie. Moje serce chce ciągle kochać. Mojego serca nie da się oszukać. Nie da się go omamić, osaczyć, przekupić ani udobruchać. Moje serce jest ciągle waleczne. Mojego serca nie trzeba wciąż budzić. Nie da się go obrazić, znieczulić, znieważyć, ani go ostudzić. Także mam gorące serce, mam waleczne serce. Także fajnie, bo to jest najważniejsze, żeby te nasze serca były takim naszym motorem napędowym i tylko podpowiadały nam takie wartościowe, dobre emocje i uczucia. I teraz na dobranoc napisałam. Dobranoc mocy Boża, idę spać i trzymam w garści swoje myśli, te niespokojne i te nieco weselsze. Nakryj mnie płaszczem otuchy, niech sen mój dobry się spełni i życie moje odmieni. Nakarm mnie pokarmem Twej dobroci, co wyzwala najpotężniejsze moce w mej ludzkiej przestrzeni. To tak na dobranoc. Napisałam ten wiersz o 3:10, nawet sobie zanotowałam, 5 marca 2011 roku. A u mnie na zegarze już też późna godzina. Zasypiajcie jak zwykle spokojnie. Utulcie się w energii miłości, Bożej ochrony. Otulcie się płaszczykiem samych dobrych myśli. I budźcie się zawsze, zawsze radośni, pełni wiary, nadziei, że każdy dzień to jest nowe wyzwanie i nowa, piękna przygoda. Doświadczajcie życia. Spokojnych snów. Pa, pa.